Limitowana edycja, tylko dzisiaj zamawiając płytę kamerzysty, opaska o wartości piętnastu złotych gratis. Zamów już teraz na kamerzysta kropka store. Link w opisie.
Te modelki zrobią wszystko, by na chwilę stanąć blisko.
Dzień dobry Państwu, witam Państwa bardzo serdecznie, jestem kamerzysta, no i chyba poznajecie to miejsce. Tak, po długim, ale to bardzo długim czasie wróciliśmy w końcu na stare śmieci. Umówiłem się już z Jaszczurem, który pilnuje pod moją nieobecność tego domu, zajmuje się tym domem. No i zobaczymy, co tutaj się zmieniło, czy chata zarosła w gąszcz, czy, czy nic się po prostu nie zmieniło. Podejrzewam, że nic, ale chciałbym po prostu wrócić do tego miejsca, bo, bo dawno tutaj nie byłem i gdy tylko mam możliwość, zawsze chętnie tutaj się wybieram. Także cóż, jeżeli ty jesteś nowy na kanale, to taki sam czerwony przycisk jaki widzisz na moim paluszku, zostaw tam na dole i dąż do naszego kanału, do najszybciej rozwijającego się kanału w Polsce, bo mam nadzieję, że do końca wakacji uda nam się wbić milion subskrypcji. No i ty możesz nam w tym pomóc, jeżeli tylko i wyłącznie chcesz. Także cóż, widzimy się już pod domem, czeka tam na mnie Jaszczur i zaczynam odcinek. Jaszczurka, jaszczurka, jaszczurka! Witam cię bardzo serdecznie, przywitaj się z widzami.
Ale coś jest nie tego.
Co, co jest nie tego?
Nie wiem, czy ja jestem jakiś głupi, czy co, ale no klucze nie pasują, stary. Ale jakby ktoś zamki zmienił. No, no nie wchodzi mi żaden klucz, no zamykałem, działało, teraz nic nie pasuje.
Że, że, że co?
No
E, e, jeszcze raz, da, przecież dałem ci klucze, tylko ty masz klucze teraz.
No mam klucze, no mam klucze, ale no widzisz, zamykałem, działał, a teraz chcę otworzyć, no to zobacz.
Pokaż.
Zobacz, patrz, widzisz, nie wejdzie, a ten był od dołu. I co, i też nie wejdzie, widzisz? Ja nie wiem, co jest pięć.
A kiedy tu ostatnio byłeś?
No przed, nie, no tak trzy dni temu byłem jakoś, no.
Już miałeś codziennie przychodzić.
No ale, ale po co codziennie, no byłem trzy dni temu jakoś tak.
No ale jak k***a ktoś zamki zmienił?
No a ja mam wiedzieć, jak ktoś zamki zmienił, to ty powinieneś mi powiedzieć, czemu są zamki zmienione.
No ja nie wiem, dlaczego są zamki zmienione, tylko ty miałeś klucze.
No przecież ja se zamków nie zmieniłem. Po co miałbym zmieniać zamki, jak mam klucze?
Je... No jaja jakieś.
No ale ty, no...
Ty!
A komu innemu kluczy nie dawałeś?
Ty, ktoś jest w domu. Ty, ktoś jest w domu. Kto to jest?
Jak ktoś jest w domu?
No kto to jest?
To jakieś dziecko jest, czy nie?
Ja nie widzę. Światło mnie oślepia.
Światło się odbija. Ale normalnie sobie ktoś łazi po chacie.
Ale jak ktoś to...
A komu innemu nie dawałeś kluczy?
Dobra, dawałeś komuś... Dawałeś komuś klucze?
Ja? No skąd przecież mam w ręku? To jak miałem komuś dawać?
Otwieraj! To jest mój dom, otwieraj to!
Ale polaz gdzieś. Idziemy od drugiej strony, czy co? No bez jaj, no. Co tu się odwala? Musiałeś komuś klucze jeszcze dać.
Nie, nie dawałem nikomu kluczy, tylko ty miałeś klucze.
No to jak to jest możliwe? Przecież przez ścianę nie przeleciał, ja na stówę zamknąłem. A poza tym, no, no jak?
No dobra, no to co, to wzywamy ten? Ochronę, nie wiem, policję, no nie może sobie siedzieć na mojej chacie ktoś, no, no nie wiem, no.
To wzywaj, no co, to ja nie wiem, co się tu dzieje.
Eee, jak widzicie, <laughs> sytuacja jest dziwna, pierwszy raz coś takiego, mam nadzieję, że nic nie wyniósł z chaty.
Ale no to musiał ktoś mieć klucze, no bo co? No bo jakby wlazł?
Dobra, czekaj, daj mi się zastanowić chwilę. Dobra, ja, ja już wiem chyba, jak wejdziemy.
Ale ja nawet nie wiem, jak to jest możliwe, przecież jakby się nawet ktoś włamał i zmienił zamki, to by tak alarm się włączył, więc ja nie wiem, jakim cudem. Musiał ktoś mieć klucze, bo to jest niemożliwe.
No tak, no w sumie dobra, no alarm by się włączył, nie?
No.
Ty słuchaj, no ale jeżeli <laughs> alarm się nie włączył, to znaczy, że ktoś kur... miał klucze, tak?
No to właśnie ci to tłumaczę, no. Musiał ktoś mieć klucze. Musiałeś komuś dać jeszcze klucze.
Nie, nie dałem nikomu kluczy.
No a ktoś ci mógł ukraść albo coś. A ty masz drugie, tak?
No tak.
No, a jeszcze więcej nie ma kopii?
Nie, nie mam drugich kluczy.
No to ja nie wiem, jakim cudem to jest możliwe. Co jest?
Coś jest u góry.
Przepraszam, proszę stąd wychodzić.
Jak wychodzisz?
Słucham?
Co ty gadasz? Kim ty jesteś?
Ja nie gadam z obcymi, proszę w tej chwili wyjść.
Co ty tu robisz?
To jest mój dom, moje mieszkanie, moja rezydencja.
Ty jakaś typiara.
A ty kim jesteś w ogóle? Przepraszam, co ty mnie nagrywasz?
Ale to ty, ty jak twoja? Przecież to jest moja chata.
Jak ty tu wlazłaś?
Jezu, ale proszę stąd wyjść w ogóle, bo zaraz zadzwonię na policję.
Co ona gada za durnoty, ty?
Na policję zaraz zadzwonię.
Że co? Że słucham?
To jest moje mieszkanie, po pierwsze, zacznijmy od tego. Moje y, tutaj.
Kto to kurwa jest?
No mnie się pytasz?
Ja nie wiem.
Dobra, ale weź wyjdź z tego domu, otwórz mi drzwi, bo jesteś w moim domu, tak?
Ale proszę, w ogóle ja cię nie znam, człowieku.
Ale jak ona tam wlazła?
Y, ja nie gadam z wami, bo was nie znam, po pierwsze. I proszę stąd wyjść, bo zadzwonię na policję w tej chwili.
Że co?
I są jaja jakieś. Ona mówi, że zadzwoni po policję, jak chcemy wejść do twojego domu, tak?
What the fuck?
A ty widziałeś ją kiedyś?
Co?
Znasz ją?
Nie, pierwszy raz.
Ja też pierwszy raz. To, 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 to i co robimy?
Nie wiem, no, ale to jest jakieś dziecko.
Jakaś dziewczynka w ogóle.
Coś to jest podejrzane.
Ja nie wiem, no i co, i co, i co?
No co, co? No, no, no nie wiem, no musimy się zastanowić, co, co.
I co, co? Co, szybę wybijamy, wchodzimy i ją składamy, czy co robimy?
No to dziecko chcesz bić?
No ale no to nie bić, no poskładać ją, tylko tak ubezwładnić. No co, co robisz?
Chyba wiem, jak rozwiązać sprawę. Balkon jest otwarty, wejdziesz?
Ja mam tam wejść.
No, wejdziesz czy nie?
A jak ja mam tam wejść niby? Ty oszalałeś, to sobie po małpę dzwoń. Ja tam nie wlazę, nie włazę.
Węska wejdzie, nie?
No, tak mi się wydaje, on to wszędzie wejdzie. O, w Szczecinie jest tak?
On tak w Szczecinie jest.
Halo?
No halo, ty. Yy.
No siema, dredziarz, słuchaj.
No jaszczurka.
No gadaj z nim, gadaj, no.
Co?
E, słuchaj, e, pomożesz nam? Potrzebujemy twojej pomocy.
A co się stało?
E, słuchaj, musiałbyś przyjechać...
Pomocy mojej potrzebujesz? A co ty chcesz ode mnie znowu? Co jest?
Słuchaj, musisz przyjechać na starą chatę.
Ale, a starą chatę?
No na starą chatę musisz przyjechać.
A ja nie wiem, a ja nie wiem, czy ten, czy, czy ja mogę teraz w ogóle. Czy ja mam tak, taką e, możliwość, nie wiem, czy ten,
No czemu niby nie? Co ty niby masz robić?
No jak, jakoś przed chwilą powiedziałeś, że, że nie ma problemu.
czy mogę. No z pomocą to nie ma problemu.
Dobra, masz tu przyjechać w tym momencie.
Może być problem, żeby do twoją chatę przyjechać trochę, mam daleko i w ogóle to jest...
Nie, masz tu w tym momencie przyjechać, dredziarz.
Co ty za głupoty gadasz? Dawaj, ty masz
Potrzebujemy twojej pomocy, masz przyjechać w tym momencie.
To ma, miała być pomoc, czy jakieś rozkazy?
kawałek tutaj.
Nie rozumiem.
Ale ty z buta tu
To
Bo inaczej sami sobie poradzimy.
będziesz dziesięć minut, chodź.
rozkazujesz mi.
No jak przed chwilą powiedziałeś, że okej, pomożesz, no to dawaj, no.
No dobra, dobra, będę. Przyjadę, Jezu, przyjadę i nie rozkazujcie mi, przyjadę.
No chyba przyjechali. On miał z Wiolką być. Coś tam gadał, że z Wiolką ma być, no.
Tak? No jest wiolka, wiolka. I to jest, duża jest, to ją widać.
To co, ze swoim kochanie się przywitasz?
Ona się musi witać z panem, nie?
Halo?
No siema.
Cześć, misiaczku.
No, y, słuchaj, e, dredziasty, jest problem, chata jest zamknięta, trzeba wejść, nie wiem, musisz jakoś wejść na, na balkon.
Tam, je, tam jest
Zamknięta.
Tam jest balkon.
drabina, tam jest drabina. Bierz drabinę i wchodź.
Nie no, tu widzę, że już przygotowali narzędzie do, do, do tego, żeby tam wejść.
Czy ja tak wymyśliłem, żeby tędy wszedł, potem po rynnie i balkon.
To co, zamknięte?
Dlaczego komplik...
Czemu zamknięte?
Ale to jest małpa, on wejdzie i tak.
Co się stało? Bo to nie jest normalne.
E, no, nie wiem, jest zamknięte, ktoś jest w domu, nie wiem, kto jest w domu.
Aha, czyli jakby był tam jakiś bandyta, przestępca, to by mnie zadźgał nożem i bym był pierwszy na, na
Nie, to jest jakieś dziecko.
Nie, jakaś
odstrzale.
Dobra, to idź szybko,
dziewczynka jest.
To jest jakieś dziecko.
to idź szybko.
Jakaś dziewczynka
Co?
To jest jakieś dziecko.
jest.
Jakie dziecko?
No dziecko jakieś, nie wiem jakieś dziecko, nie wiem skąd się wzięło dziecko w moim domu.
No ja wiem, jakie dziecko?
Zrobiłeś komuś dziecko?
Tak.
Tak, już ma dziesięć lat ma.
Wejdziesz, dredziarz?
Boże, przecież to się zarwie, to ty jesteś głupi.
Ja tam się zarwie.
Co się zarwie? Przecież to rynna jest...
Dobra, Wiolka, potrzymaj.
Y, nie zarwie.
Dobra, ty się idź rozlicz w ogóle za taksi.
No idę.
Zostawiłaś w ogóle taksówkarza. Ty jesteś nienormalna jakaś. On się patrzy na mnie, idź do niego,
Trzymaj.
Widać.
wracaj tam.
Wysiadła z taksy, o i, i poszła.
Wysiadła z taksy, nie zapłaciła.
A taksówkarz czeka. Ona głupia jest, nie?
Wejdziesz, dredziarz, na pewno?
No dobra, jak on już tam wszedł. Najwyżej zginie, no co się stanie, nie?
Weź złap te dziecko, słyszysz, dredziarz? Złap te, złap te dziecko i zejdź na dół.
Dobra. Co mam zrobić? Co?
Wejdź szybko, wejdź, bo zaraz ci zamknie.
No chyba je poskłada, nie?
No to dziecko jest jakieś, dobra, bo nie będziemy mu robić krzywdy, no ale nie wiem dlaczego ktoś w ogóle wchodzi do naszej chaty.
I co, masz te dziecko?
Wiedziałem, że to są wasze jakieś żarty. Nie było żadnego dziecka, straszycie tylko.
No jak nie było dziecka?
Jakie żarty?
Straszycie tylko, nie ma nikogo, straszycie tylko.
My mamy to nagrane, stary! Ty za głupoty gadasz.
No jak nie było dziecka, jak było dziecko, no? No jasne, sam, sam widziałeś, tak?
A czyje to są buty? Może twoje?
Czego się cieszysz? To tutaj coś zabawnego jest? Tutaj jest coś zabawne?
No ja nie rozumiem. Gdzie to dziecko jest?
Gdzie to dziecko jest?
No nie wiem, no przecież... No nie wiem.
A co cię tak bawi? No co cię tak bawi, dredziarz?
No jest jakiś dziwny też.
A szukajcie tego dziecka, ja nie wiem co to jest za dziecko.
A ona po co tu przyjechała?
No z tobą przyjechała, skąd ja mam wiedzieć po co?
Ale po co? Bo to, że ze mną to wiem, bo razem się zgadaliśmy, ale po co? Tak po prostu?
Nie wiem po co.
Tak?
Dobra, okej.
Bo ty nie będziesz umiał wykurzyć tej dziewczynki.
A to co będę robił?
Dobra, szukajcie tego dziecka, trzeba znaleźć to dziecko i odesłać do rodziców.
Ale dlaczego to jest w ogóle jakieś dziecko?
To szukajcie, szukajcie, szukajcie.
No to ty też pomóż, co?
Szukajcie, aż znajdziecie.
Dredziarz, coś śmierdzi tutaj tobą, a tobą zawsze śmierdzi. I nie, nie mówię nawet w sensie dosłownym. W dosłownym też śmierdzi.
No właśnie.
Sy.
Co to za pantofle jakieś?
Dobra, chodźcie, chodźcie w ogóle. Ja już sprawdzałem.
Ale to są... Ale to są Kariny buty?
Nie, to nie są Kariny buty.
Nie wiem.
Ej, to są Kariny buty ten...
Nie ma jej tu?
A jak ty ją w ogóle zauważyliście?
Była na pewno dredziarz.
Nie ma nikogo tutaj, naprawdę.
A w sekretnym pokoju?
Tu?
Zaraz sprawdzimy sekretny pokój, czekaj.
O, masz. Co ty robisz? Jak ja mam na to zareagować? Bo ja nawet nie wiem.
Kim ty jesteś? Dziecko.
Jak ty tu wlazłaś? Czemu się teraz nie odzywasz? Przez balkon tak szczekałaś.
Halo, mówimy do ciebie.
Masz jakąś legitymację? Coś? Kim ty jesteś?
Jak tu weszłaś?
No jak tu weszłaś? No dziecko, jak tu weszłaś?
No nie udawaj niemowy, bo przed chwilą gadałaś.
Robicie? Co wy robicie?
Czemu ona ma w ogóle bluzę dredziarza na sobie?
O, koleżanka.
No właśnie.
No właśnie, to jest dredziarza bluzka.
Siema, siema.
A to ty ją znasz? Nic nie rozumiem.
Nie.
No dobra, kto to jest dredziarz? Mów mi.
Ja jestem w szoku.
Siemano.
No mów mi, kto to jest!
No kto to jest? Co, kto to jest?
Czemu ona ma twoją bluzę w ogóle na sobie?
No, widocznie sobie
Spodnie?
Dobra, dzwoń po ślusarza, wymieniamy zamki, odprowadź dziewczynkę na dół yy, i
ubrała.
Jak ona w ogóle weszła, słyszysz?
tyle, nie wiem, kurde, dziwna sprawa.
Jakiego ślusarza? Jakiego ślusarza? Bez przesady, tak?
Ale czy wy możecie coś powiedzieć? Halo, co tu się odwala? Ja nic nie rozumiem.
Chodź.
Dobra, dredziarz, dzwoń, nie wiem, do domu opieki, do domu dziecka, nie wiem gdzie, nie wiem gdzie się dzwoni w takich sprawach.
Chcesz się czegoś napić? Masz na coś ochotę? Może wody się napijecie?
Ale wytłumacz w ogóle, ale co ona tu w ogóle robi?
Nie wiem, co to jest za dziecko, skąd mam wiedzieć?
No ja nawet nie wiem, jak się mam zachować, to co ja mam zrobić?
Dobra, nie wiem, dzwonimy, nie wiem, do, nie wiem, do, do nie wiem gdzie zadzwonić w takiej sytuacji.
Do domu dziecka i tyle, na policję, niech ją wezmą. Znajdą jej rodziców Tam zacznie gadać, taka prawda.
Tak, e, tak, na
No co, no na policję dzwonimy, policja od razu, no zacznie od razu gadać, się przestraszy.
Dobra.
Słuchaj dziecko, yy, prawda jest taka, że Wio...
Dobra, zamknij mordę teraz, słuchaj mnie. Idziecie ze mną, idziemy obstawiać warunki teraz i ja wam powiem, jesteście bardzo w złej sytuacji.
Że, że co? Chyba nie.
No chodźcie!
Chwilą nic nie gadała, a teraz się na nas wydziera?
Słuchaj, pajacu, teraz mnie. Mam twoje nagranie, jak tutaj sobie parodowałeś bez tej maseczki tej takiej twojej, wiesz o co chodzi.
No i co, co w związku z tym?
I ja mogę te nagranie przesłać wszystkim grupom, twoim fanom tam, nie wiem, i oni to zobaczą. A ty się głupio nie uśmiechaj, bo ty też jesteś dobry. I mam twoje nagranie, jak kurde obracałeś jakąś laskę na bulwarach, więc lepiej...
Ja? Jaką laskę? Co ona gada w ogóle?
Może, no może pójdę do y, psychofanki, może jej to powiem, więc lepiej się uspokójcie, zamknijcie mordy i odwołajcie psy, a ja tu mieszkam, a wy mi nic nie robicie, rozumiecie to?
Wydaje mi się, że ona ma jeszcze inne jakieś nagrania.
Albo wszystko, wszystko się wyda.
Kto to kurwa jest dredziarz?
Ja nie wiem, czy, czy, czemu tu zawsze muszą być takie chore akcje?
Dziękuję.
Kto to jest? Bo wytłumacz mi, kto to jest.
Ona, wydaje mi się, że ona ma nie tylko takie nagrania, nie? Ona ma duży, duży plik.
A skąd ty możesz wiedzieć, co ona ma?
Dużo wiedzy, dużo wiedzy, dużo materiałów, dużo filmików, dużo wszystkiego.
Kto to jest? Kto to jest dredziarz? Kto to jest dredziarz?
Słucham?
Kto to jest?
To jest moja siostra. Słuchaj, kamerzysta, to nie jest tak. Ona też ma nagrania. Ona też mnie szantażuje.
W sensie?
No ona też ma, ona ma wszystkich.
Ale skąd miała klucze?
Ona ma dużo rzeczy.
Skąd, ma, skąd miała klucze, dredziarz?
Dorobiłem jej, no. Powiedziałem, że może sobie tu pomieszkać. Pomieszkiwać. Chciała wszystko przejąć. Ona myśli, ona już myśli, że to jest jej, bo nas tu nie ma. I że skoro ja nie mogę tutaj się panoszyć, to ona może się panoszyć, jak mnie tu nie ma. Że przychodzi na moje miejsce, na nasze w sumie i że to jest jej.
Ale... Jakie ma nagrania z tobą?
Um wszelkiego rodzaju, to jest moja siostra. Ona ma wszystko. Nie chciałem wam mówić, bo, bo to, to nie jest fajne, nie?
Ona ma z, z nagranie mnie bez maski.
A ona, ona ogólnie ma nie tylko takie, pewnie nagrała cię jak to, tamto, podejrzewam, że mogła nawet nagrać jak srałeś, no i to może wrzucić.
Na...
Ty gadasz w ogóle, to jest jakieś psychopaci tu są.
<laughs> A jaszczura to nie, nie ciężko zidentyfikować, bo jego...
Serio obracałeś jakąś laskę na bulwarach w kiblu?
No to przecież to jest ta nagrania.
Jaką laskę na bulwarach w kiblu, jak ja sobie samochodem tylko jeżdżę, co wy gadacie?
No samochodem jeżdżę, obracał.
Dobra, obracał, już widać po nim, już widać. Dobra, no nieważne, Wiolka nie może się o tym dowiedzieć, to jest po pierwsze, a po drugie...
Ale ona już do niej poszła. Ja bym już w ogóle, co my tu robimy? Chodźmy, w ogóle ja nie mam butów, ja idę na taras. Chodźmy do środka.
Człowiek, żartujesz, w ogóle co sobie pozwalasz? Już zadzwoniłam, zaraz się zebrą. Ty mała pyska...
A ty chcesz, ja mam twoje filmiki, będę z przyszłości obrzydliwa, więc coś tam...
Dobra, spokojnie.
Słucham? Ty mała pyskata gówniaro!
Zostaw ją.
Czy ty w ogóle tak
Dobra,
Zostaw ją.
będziesz mnie szantażowała?
Wiolka, zostaw, zostaw ją! Wiolka!
Halo!
Wiolka,
Jesteś chora.
Nie słyszałeś?
zostaw ją, zostaw...
Zaraz tu będą ją zabiorą!
Ej, ale to jest moja siostra. To jest moja siostra.
Z, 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 zostaw ją, ona ma nagrania. Ona ma mnie nagranego bez maski.
Ale nie róbcie patologii, tak? To jest dziewczynka.
Że co to jest?
Ma mnie nagranego bez maski.
Czemu szarpiesz siostrę moją?
To jest twoja siostra!
To jest mo...
Szantażujecie mo- twoja siostra!
Czemu to...
Ty jesteś nienormalny! W ogóle Cała rodzina jego jest nienormalna.
Kim oni są?
Ten debil, ten debilka. Co ty w ogóle wpuszczasz do domu?
Nie wiem, w ogóle
Jak ona się tu
Kim oni?
śmieszne.
znalazła? Wytłumaczysz mi to?
Kim wy jesteście?
Dlaczego ona w ogóle mnie szantażuje, to dziecko?
Kim ty myślisz, że jesteś?
<laughs> Generalnie śmieszne.
Dobra, sprawa nie jest za ciekawa, ale dobrze, sprawa nie jest za ciekawa, bo sprawa jest poważna.
Widać, że jest radny, widać, że jest...
W stu procentach jest poważna, ona ma moje nagrania.
Ale czemu ty w ogóle bijesz się?
E, przepraszam, czy ja ją uderzyłam?
Pokazuję.
Szarpnęłam ją, bo nie będzie jakaś
Ciebie!
Ale...
pyskata gówniara do mnie w ogóle tak mówić.
Ale ona chciała tylko, żebyś odwołała policję i nic więcej. Ja się nim...
Ale jej teraz nie odwołam! I razem z ciebie ściągną.
Dobrze, Wiolka, proszę odwołaj, odwołaj policję. Nie, nie chcę tego.
Chyba sobie żartujesz.
Ja mam tutaj filmiki, więc ty też uważaj.
No, uważaj, co mówisz.
O Boże, ty sobie możesz jedynie.
Ale generalnie yy,
Odwołaj, proszę cię, Wiola.
Wiolka, nie mam
Ty
patologia.
wstydu tutaj, to bez różnicy.
żartujesz.
Odwołaj.
No to
Jesteś śmie... No naprawdę? No coś takiego jeszcze on ci coś takiego robi?
Odwołaj, mam pomysł, odwołaj.
Jaki masz plan? A w ogóle jakim prawem w ogóle to pozwalasz?
Generalnie śmieszna sytuacja. No pozwalam, no bo jest co?
Cicho.
No co?
Dobra, teraz, teraz nie ma co odtrącać tematu.
Nie mogłeś nam powiedzieć wcześniej?
Gdzie dredziarz jest głupi, nieważne. Słuchaj, ty łapiesz ją, ty jej wyrywasz telefon, a ty mi pomożesz.
Głupi.
Się patrzysz.
Dobra.
I w razie czego.
A ty się patrzysz.
W razie czego pomóż, tak?
No ja pomogę, no ja
Dobra,
Co to jest
mogę.
dawajcie.
mała dziewczynka?
Bez przesady, wy w ogóle traktujecie, jakbyśmy mieli jakiegoś...
Cicho bądź.
Cicho.
Co tam, fajnie się siedzi na kanapie?
wygodnie. No ja no. Ej, no co ty robisz?
Tak, zostaw to. Weź, oddaj.
Usuwam. Poczekaj.
Halo, ale co wy robicie? Co,
Dobra.
Jak ukraść dziecku
co tu się dzieje?
Dobra,
cukierka?
Dobra, odblokuj dredziarz,
ucisz się.
Bo to jest, to, to
teraz odblokuj ten telefon.
Ma, jest
jest, to jest...
Odblok...
zablokowany.
Przecież miała w ręku, to jest odblokowany.
E, generalnie to jest łatwiejsze e, niż myślicie.
Co się tak cieszysz? Zaraz wszystko będzie usunięte.
<laughs> A co ty ze mnie debila robisz? Co ty w ogóle sobie myślisz? Co ty myślisz, że ja tylko na telefonie to mam? Że ja mam na jednym urządzeniu, na nie wiem, w galerii, w, na aparacie tam, nie wiem, w telefonie?
Co ty w ogóle mówisz?
Ja mam to zapisane wszędzie, na pięciu aplikacjach, dwóch kartach SIM i jeszcze, człowieku, mam dwa telefony i jeszcze na drugim mam, bo tak mam i, i
A gdzie to niby masz?
Włącz.
człowieku, ten telefon, tu nic nie mam na tym telefonie w ogóle.
Generalnie w ogóle powiem wam tak, szczerze, z nią nic nie ugramy, nie?
To czemu ty od razu tego nie powiedziałeś, jak to ci powiedzieliśmy?
No bo dlatego, ale to...
Ja nie wierzę w niego, nie?
Tylko poszedłeś.
Ale...
On jest jakiś głupi czy głupi czy głupi. No przecież...
Dobra, e, proszę się,
Ej, ja
Generalnie to...
ja tu poglądam telewizor.
mogę się założyć, ona w ogóle, on, ona na nic, niego nie ma, a on jest z nią w zmowie.
No, ale przepraszam, halo, halo,
Ja ci to mówię.
Właśnie, może oni się zgadali w ogóle.
proszę się przesunąć, przesuń się.
Ej, generalnie to nic nie ugramy.
Dawaj tego pilota, kobieto, się tutaj rządziła.
Dobra, ty, sobie posiedzę, tak?
No, ja też sobie posiedzę.
Na trampolinę lecimy zaraz, skaczemy
No pójdziemy.
Ale ty wiesz, że jak wezwiemy policję, to policja to wszystko załatwi.
sobie.
Będzie musiała wszystkie jej skonfiskować rzeczy, wiesz o tym?
Ja mam, ja mam, jestem umówiona z moim kolegą, powiedział, że jak nie będę odpisywać po godzinie, to wszystko wyjdzie do neta, tak?
No ale mam twój telefon, sama mogę sobie mu odpisać, co ty sobie myślisz.
Ty tynko, ja piszę z nim kodem.
No dobrze, no to damy policji, tak, jego namiary.
Dobra, y, ona y, chyba nie żartuje.
Proszę cię, to jest dziecko, co ono może zrobić? Ty się naprawdę jej boisz?
Właśnie to jest lekceważenie, właśnie to jest lekceważenie.
Dobra, weź, pewnie sam to wszystko ukartowałeś razem z nią.
Ja też le... Cicho, cicho, cicho. Ja też lekceważyłem, do pewnego momentu też lekceważyłem
Dobra, oddaj ten telefon, nic nie zrobimy, nic nie ugramy tak.
Ale ty jesteś cipa, jesteś cipa.
i zobacz, jak wyszło. Nie, po prostu, co ci szkodzi, co ci to przeszkadza?
Jesteś cipa.
No i teraz to Ty, dobra, ja idę się opalać, siema.
No i co ci to przeszkadza? No zobacz, cieszy się, bawi, chodzi, dałem jej, udostępniłem, niech ma. Generalnie nic z nią nie ugrasz.
Ty to słyszysz?
E, nic z nią nie ugrasz, no ja już też byłem do pewnego momentu, chciałem walczyć, ale się nie da. Z nią nie wygrasz.
Tak, ty w ogóle na pewno nie walczyłeś.
Co tu się odpala w
Sam
A mi się nawet
ogóle?
masz jakieś korzyści.
nie chce, mi się nie chce z nią e,
W ogóle musisz zobaczyć.
Czyli co, dziecko ma nas w garści, tak?
walczyć. No tak, no, mnie i ciebie, i ją, i jego, i wszystkich, no.
No.
Jakby teraz to wszystko powychodziło, to między... A dobra, nieważne. E, w każdym razie, no, mamy sytuację taką, a nie inną. E, musimy iść jakoś na ugodę, no.
A ja myślę, że to dziecko nie jest aż tak mądre i ono nie ma tego pozapisywanego, tylko nas w konia robi.
No, ale to jest moja siostra. Co ty, co ty się spodziewasz?
Dobra.
A ja myślę, że oni się
Gówno kurwa, nie
Co ty,
zgadali w ogóle.
siostra.
co ty się spodziewasz?
Ja też myślę, że się zgadali, ale myślę, że to ma, ma wrzucone na tego One.
No oni się zgadali. Dobrze wiesz, co on ci całe życie.
Ja widziałem, ja widziałem jej aplikację, OneDrive, Dropbox, wszystko ma. Nawet Darkneta ma odpalonego.
Pewnie już na chmurze jest i se siedzi tam.
Naprawdę, jesteś takim, za przeproszeniem, chujem, że ty tak w ogóle możesz takie rzeczy robić jemu.
Co?
Ona ma Darkneta odpalonego, czaisz?
Dostałeś wszystko.
Dobra, ale generalnie...
Ale dlaczego dałeś jej klucze?
Słucham?
Dlaczego dałeś jej klucze?
No bo ona też mnie szantażowała w pewien sposób.
A nie mogłeś powiedzieć, że nie masz kluczy?
To niby twoja siostra, dlaczego ona cię szantażowała?
Ale czekaj, Drejasz, był jeden, jeden komplet.
Słucham?
No właśnie, a skąd ty miałeś klucze w ogóle?
Jeden komplet kluczy był.
Ale ja miałem klucze wcześniej przecież.
Dorobiłeś.
Nie, nie miałeś kompletu.
Dorobiłeś.
No robiłem, oczywiście, że tak.
Dorobiłeś moje klucze.
Ale ja zawsze miałem klucze do tego domu.
A wiesz, że to jest przestępstwo.
A wiesz, że ja zawsze miałem klucze do tego domu. Od zawsze.
Nie, nie miałeś zawsze.
Od zawsze. Od, odkąd e, zacząłem nagrywać na drugim kanale na YouTubie, na Lord Kruszwile.
Jak dwa miesiące później dzwoniłeś do mnie, że nie masz kluczy i że mam przyjechać ci otworzyć.
No bo wtedy nie miałem przy sobie, no nie zawsze muszę mieć klucze przy sobie. Inaczej, no...
Dobra, lepiej trzeba się z nią dogadać.
Dogadajmy się z nią i będzie tak najlepiej.
Ale proszę się tu nie drzeć, bo ja będę oglądać tu zaraz serial.
Dobra, zamknij się.
Generalnie ona już myśli, że to jest jej.
Serial! Przepraszam, będę serial oglądać, gdzie jest pilot?
Tu nie ma telewizora.
Ustaliliśmy.
Uspokoisz się, przesadzasz, przesadzasz już,
Tata w ogóle u siebie, to ja nie mogę.
Widać? No.
bo ty się poczułaś.
Może mogłabyś chociaż zdjąć te nogi?
Księżniczka. Nie, to są dziwne w ogóle aluzje, zobacz, to jest jak...
Nie, widać, że to jest twoja rodzina.
Dobrze.
To jest jak...
Jest tak samo durna, głupia,
Wie...
Dobrze, zamknijcie się.
śmierdząca, obrzydliwa
Cicho bądź!
Zamknijcie się,
Cicho
jak ty.
przestańcie się kłócić.
bądź!
Okej.
Nie ugrasz.
Warunki są takie. Możesz tutaj być, jak jest jaszczur.
O nie, nie, nie. To jaszczur może być wtedy, kiedy ja jestem tutaj.
Co?
No co ja robię?
Nie, nie ma w ogóle żadnego, tak ma być i koniec, tak? Bo znowu się pokłócimy i różne rzeczy wyjdą do internetu, no.
Zadowolony jesteś?
Aha, czyli już wyszły jakieś.
Zadowolony jesteś?
No, mogą, jak nie będzie tak jak ja. Rozumiesz? Czy nie rozumiesz? Jezu.
No i to jest to, to o czym mówiłem.
Ja jestem w szoku.
Jedno głupsze kurwa od drugiego.
Cicho bądź, nie wyzywaj, ty jednak nie przeklinaj, tak?
Ja was wyzywam.
Nie przeklinaj, nie przeklinaj.
Już mnie nie wyzywaj.
Proszę nie wyzywać mnie, jej.
Nie da się w takiej sytuacji nic nie powiedzieć.
No dobrze, w każdym razie to co? Z czego żądasz? To...
To trochę to jest poronione.
No, no moje mieszkanie, tak?
Dobra, czego żądasz?
Yy, dopóki...
To jest dom.
No mieszkanie, dom, rezydencja, uznajmy tak, jak wy będziecie tam gdzieś sobie wyjeżdżać, to to będzie moje mieszkanie. Jak tu będziecie y, przyjeżdżać do Szczecina, no to...
No to po prostu będziemy, no i...
No będziecie, ale to moje
Aha, to ja, ma, to ja mam tu
<laughs>
mieszkanko.
przyjeżdżać i jeszcze nią niańczyć, tak?
Nie, ona powiedziała, że sobie będzie
No, to sobie chodź.
Aha, to teraz nie będziemy przyjeżdżać do twojego domu, tylko do jej, aha.
wchodzić. No, tylko do niej.
No ja zrobię herbatkę wam, y, mogę zrobić w sumie,
Nie będziemy przyjeżdżać do ciebie.
W sumie ta chata na razie nie jest mi potrzebna.
jak przyjedziecie, no i tyle.
Ale co z tego, ale to jest twoja chata.
No ale...
To
A do czego ci
Nie,
jest twoja chata.
to?
jest moje.
A do czego ci to?
Jej chata.
Flex, moje mieszkanku, tak?
Ona chce sobie żyć...
Na razie mi nie jest potrzebna.
Ej,
A?
Jak chcesz żyć, tu imprezy będą robione co sobotę, niedzielę.
ej stary, stary, ona ma piętnaście lat i ona chce tu imprezować.
Ile ma lat?
piętnaście.
No tak, w takim domu się wychowałeś. A taką masz matkę, tak ją wychowała, właśnie widać.
No co? No na flex, no, na typowy flex. Powiem ci tak, co, nic nam nie zostało, tylko się dogadać. Zostaw sobie te klucze, nie wiem, nie wiem co ja mam powiedzieć na ten temat.
Nie, mi coś śmierdzi.
Dogadaj się z
Patrz, jak on w ogóle ulega wszystkim, widzisz to?
nim. Dogadaj się z nim.
Chodź.
Ja?
Tak, chodź.
No a kto?
No chodź, Jezu! Co, umówieni, tak? Mamy deal, tak? No co się zastanawiasz? Będzie wszystko w necie.
No dobra.
To co?
No dobra, deal.
No i dziękuję bardzo, a ty... No...
Generalnie co ty, nie machaj, nie panosz się, bo ja to znam i to jest nic nowego.
A ty idź, idź, idź tam, no. Ale idź, idź, wiesz co. No, no wiesz, no, weź idź.
No niech rządzi, niech sobie porządzi, dajmy, są wakacje.
No i dobrze, no już to, ja idę, yy, no, dobra.
Są wakacje, stary, są wakacje, no dałem jej te klucze.
E, klucze, klucze, tylko klucze chcę.
Od domu? No chyba...
Tak, od domu. Ja, ja też muszę mieć dostęp.
No to będziesz dzwonił i ja ci
Dobra,
Nie, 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 nie.
powiem.
nie! Uspokój się, tak? Ty już też przesadzasz. Co jeszcze? Może jeszcze do własnego domu nie będzie mógł wejść, co? Weź się już, nie, nie, no ty się ogarnij, bo byś za dużo chciała.
Dobra, dobra, ogarnij się.
Już wszystko miałaś, dostałaś.
Dobra, ogarnij się sprawę.
Jeszcze ci mało? Ona wszystko ma. Za dużo byś chciała, no za dużo byś chciała. Dostałaś klucze, panoszysz się, wszystkich szantażujesz, ustawiasz pod siebie. Generalnie jest ciężko.
Dobra, niech tu zostanie, niech tu zostanie, tylko ja już stąd chcę jechać.
Ona to jest już klasyk.
Ja wracam do Warszawy, ja mam dosyć tego dnia.
Rządź sobie, tylko jak wrócimy...
Jaszczur, przypilnuj jej proszę, tak?
Mam nadzieję, że nie zrobisz burdelu tutaj na chacie.
Nie, no spokojnie, będzie pod kontrolą stabilnie.
Generalnie jesteśmy w kropce, musimy jej usługiwać, można powiedzieć, bo inaczej...
Ona zaszantażuje go, że ma nic tobie nie mówić i on nic tobie nie powie i tak to się skończy.
Bo to bezwzględnie ona to wrzuci, nie? To działa, ona tak działa od dłuższego czasu. Z nią nie, nic nie ugrasz.
No cóż, miał być tak naprawdę przyjemny przyjazd do starego domu. Skończyło się tak, jak się skończyło. Nie wiem, co w tej sytuacji mam powiedzieć. No nie chcę, żeby moje nagranie bez twarzy wylądowało w internecie, także... Nie wiem, wracamy do Warszawy. Widzimy się już jutro w następnym odcinku. Do zobaczenia Państwu.